A co jeśli powiem wam, że te wszystkie wielkie, globalne wydarzenia z ostatnich 30 lat da się połączyć jedną prostą teorią? Jednym kluczem, który sprawia, że cały ten chaos, który obserwujemy, nagle zaczyna mieć sens. Właśnie to dzisiaj rozłożymy na czynniki pierwsze.
No właśnie, jak to możliwe? Kryzys finansowy, wojna handlowa, wojna w Europie. Wydaje się, że to kompletnie różne światy, prawda? A jednak zaraz zobaczymy, że łączy je jedna niewidzialna nić. To wszystko układa się w jedną spójną i, powiem szczerze, dość zaskakującą historię.
Okej, przenieśmy się w czasie. Rok 1991. Mur berliński już upadł, a teraz rozpada się Związek Radziecki. Nagle na globalnej scenie zostaje tylko jeden gracz – Ameryka. Zostaje sama na placu boju. To jest ten moment, w którym rodzi się tak zwany nowy porządek świata, a Stany Zjednoczone biorą do ręki długopis i zaczynają pisać zasady globalnej gry od nowa. I tutaj, słuchajcie, dochodzimy do samego serca tej całej układanki. Ameryka chce zorganizować światowy handel, ale jak kontrolować coś tak gigantycznego i skomplikowanego? Odpowiedź jest, no, genialna w swojej prostocie. Przez dolara. To właśnie fundament czegoś, co możemy nazwać globalną hierarchią cenową.
O co w tym chodzi? Mówiąc najprościej, jeśli kontrolujesz dolara, czyli walutę, w której wszyscy handlują, to ty ustalasz cenę wszystkiego – ropy, stali, nawet ludzkiej pracy. A to daje ci niesamowitą władzę. Możesz ułożyć cały świat w jedną wielką, globalną fabrykę, w której każdy kraj ma swoje z góry przydzielone zadanie.
No to spójrzmy, jak ta piramida wygląda piętro po piętrze. Na samym dole, u podstaw, mamy surowce, to co wyciągamy z ziemi. Piętro wyżej? Produkcja. Wszystkie te fabryki, które przerabiają surowce na gotowe produkty. Jeszcze wyżej jest wiedza, czyli technologia, innowacje, całe to know-how. A na samym szczycie? Cóż, na szczycie są finanse, czyli mówiąc wprost, sztuka robienia pieniędzy z pieniędzy.
I teraz najważniejsze. Kto dostał jaką rolę w tej grze? No cóż, Ameryka, jakżeby inaczej, zostawiła sobie samą górę, czyli finanse. Wiedzę i technologię oddała Europie. Całą tę, powiedzmy, brudną robotę, masową produkcję dostały Chiny. A kto to wszystko napędzał? Kto dostarczał paliwa? Oczywiście kraje surowcowe. Rosja, Afryka, Ameryka Południowa. Podział był prosty i wydawał się genialny.
I wiecie co? Przez jakiś czas to naprawdę działało. Globalizacja hulała, kasa płynęła, wszyscy zdawali się zarabiać. Ale, jak w każdej takiej misternie zbudowanej konstrukcji, były w niej fundamentalne pęknięcia. Taka wada fabryczna, która prędzej czy później musiała doprowadzić do katastrofy.
I w końcu nadszedł ten moment, rok 2008. Pierwsze potężne pęknięcie na tej gładkiej fasadzie. Moment, w którym cała ta globalna wieża zaczęła się chwiać.
Pamiętacie, kto był na szczycie tej piramidy? Amerykańskie finanse. No właśnie. Stany Zjednoczone tak bardzo wkręciły się w zarabianie pieniędzy na pieniądzach, że ich gospodarka stała się w zasadzie jednym wielkim kasynem. A jak to w kasynie bywa, w końcu bankrutuje nie tylko gracz, ale i samo kasyno. W 2008 roku ten domek z kart po prostu się zawalił, pociągając za sobą cały świat.
Sytuacja była dramatyczna. Cały system, który Ameryka tak pieczołowicie budowała, stał na krawędzi upadku. I wtedy, w akcie totalnej desperacji, bankierzy z całego świata zwrócili się o pomoc do kogo? Do tej wielkiej, globalnej fabryki. Do Chin. To właśnie Pekin poproszono, żeby odpalił swoje drukarki pieniędzy i zaczął pompować kasę w inwestycje, ratując system, którego wcale nie stworzył.
I Chiny to zrobiły. Uratowały światową gospodarkę. Tylko że ten moment, ten jeden akt ratunkowy zmienił absolutnie wszystko. Bo oto zaczyna się zupełnie nowy rozdział tej historii. Nazwijmy go buntem podwykonawców. Ci, którzy do tej pory grzecznie wykonywali polecenia, nagle zaczęli się zastanawiać, chwila, a dlaczego to my nie możemy ustalać zasad?
W Pekinie morale poszybowały w kosmos. Ich komunikat był prosty i bezpośredni. Słuchajcie, właśnie uratowaliśmy wam tyłki. Koniec z byciem tylko waszą fabryką. Od teraz chcemy siedzieć przy tym samym stole co wy, jako równy partner. Chcemy grać w tę grę na równych zasadach.
A jaka była odpowiedź Waszyngtonu? Cóż, można ją streścić w dwóch bardzo dosadnych słowach, które źródła cytują wprost. Screw you. Mówiąc delikatniej, zapomnijcie. To był sygnał tak jasny, jak to tylko możliwe. Na szczycie jest miejsce tylko dla jednego.
I ta właśnie odpowiedź, to odrzucenie, uruchomiło prawdziwą lawinę zdarzeń. Zobaczmy, jak to się potoczyło. Najpierw Donald Trump i jego wojna handlowa to była próba siłowego przykręcenia śruby Chinom. A potem do gry wchodzi drugi gigant z dołu piramidy, Rosja, potęga surowcowa. Inwazja na Ukrainę w 2022 roku to już nie jest tylko wojna handlowa, to jest uderzenie militarne w ten sam amerykański porządek.
No dobrze, ale dlaczego akurat ta wojna jest tak kluczowa z perspektywy tej teorii? Spójrzmy na tę liczbę. 1/3. Tyle wynosił udział Rosji i Ukrainy w światowym eksporcie zbóż. Atakując Ukrainę, Rosja nie tylko atakuje sąsiedni kraj. Ona uderza w fundamenty globalnej piramidy, w bezpieczeństwo żywnościowe, czyli w sam dół łańcucha pokarmowego, od którego zależy cała reszta.
I tak, wszystkie te wydarzenia, kryzys finansowy, odrzucenie Chin, wojna w Ukrainie, doprowadzają nas dokładnie do tego miejsca, w którym jesteśmy dzisiaj. Do momentu, w którym stare zasady gry po prostu przestały obowiązywać. Jesteśmy świadkami globalnego resetu. Ktoś właśnie wstał i przewrócił szachownicę.
To doskonale pokazuje, o co toczy się gra. Mamy na rynku dwie drużyny z kompletnie różnymi celami. Drużyna USA gra o utrzymanie statusu quo. Chcą ocalić swój system, swojego dolara i swoją pozycję numer jeden. A drużyna chińsko-rosyjska? Oni chcą dokładnie czegoś odwrotnego. Chcą zresetować całą grę, skończyć z dominacją Ameryki i stworzyć świat, w którym siły są bardziej zrównoważone.
Jaka jest więc strategia Chin w tej całej rozgrywce? To bardzo ciekawe, bo oni nie chcą po prostu zająć miejsca Ameryki. Ich plan jest inny: zbudować alternatywny, równoległy system, taki, w którym to nie Waszyngton ma ostatnie słowo. Inicjatywy takie jak BRICS to właśnie jest próba stworzenia własnego podwórka, z własnymi rynkami, własnymi łańcuchami dostaw, wszystko po to, by uniezależnić się od dolara.
Więc do czego to wszystko nas prowadzi? Jesteśmy naocznymi świadkami końca pewnej epoki. Porządek świata, który znaliśmy przez ostatnie 30 lat, po prostu rozpada się na naszych oczach. A to zostawia nas wszystkich z jednym gigantycznym znakiem zapytania. Skoro stara gra właśnie się skończyła, to jak do licha będą wyglądać zasady tej nowej?